Leon Rozpendowski, artysta, nietuzinkowy człowiek, mieszkaniec Leszna, który wraz z fotografem Radomirem Kochowiczem wykradł i ocalił od zapomnienia zdjęcie egzekucji z 21 października 1939 roku. Groziła za to śmierć. Czy rok 2022 będzie mu poświęcony? Prezydent Leszna Łukasz Borowiak zapowiedział podczas ostatnich obrad Komisji Edukacji, Kultury i Sportu, że będzie wnioskował do Rady Miejskiej Leszna o tak szczególne upamiętnienie Leona Rozpędowskiego. Data nie jest przypadkowa. W lipcu minie 50 lat od jego tragicznej śmierci. Artysta został zamordowany w 1972 roku. W 2018 roku z inicjatywy Janusza Skrzypczaka, antykwariusza, regionalisty i autora naszych telewizyjnych programów, w leszczyńskiej synagodze zorganizowano wystawę poświęconą Leonowi Rozpędowskiemu. Tak o jej bohaterze mówili Janusz Skrzypczak i Małgorzata Gniazdowska.
Wystawa pod tytułem Rozpęd jest poświęcona mieszkańcowi Leszna, Leonowi Rozpędowskiemu, który gro swojego życia spędził w Lesznie. Tutaj pracował, malował, tworzył. No w zasadzie muszę powiedzieć, że była to ogromna przyjemność, bo gromadząc tą wystawę poznałem całkiem nowego człowieka, oczywiście o wiele bogatszego niż miałem o tym świadomość przedtem. Człowiek wielu talentów, człowiek w zasadzie, patrząc na przykład, na jego scenariusz do sztuki teatralnej, to myślę, że gdyby ten projekt znalazł się w Hollywood, to mielibyśmy kolejnego Leszczyniaka za oceanem.
W sposób przekrojowy pokazuje to wszystko, co Leon Rozpędowski robił. Był jak typowy artysta w stosunkowo niewielkiej miejscowości. Zajmował się wszystkim, bo z jednej strony malował portrety na zamówienie, z drugiej strony malował pejzaże, pejzaże miejskie, malował przepiękne bukiety kwiatów, ale właśnie jego niespełnioną chyba do końca miłością był teatr. Projektował stroje, sam grywał w teatrze w okresie międzywojennym, ale napisał sztukę Saurus i co więcej, skomponował do niej zarówno kostiumy, jak i wielką, wielką całą oprawę sceniczną. No i ostatnia rzecz. Był chyba ostatnim Polakiem, który poświęcił się malarstwu panoramowemu. Wszyscy kojarzymy panoramę racławicką. Kto dziś pamięta o stworzonej przez Leona Rozpędowskiego panoramie bitwy na Psim Polu? To coś niesamowitego, niestety już dziś nieistniejącego.
W grudniu 2018 roku Młodzieżowa Rada Miasta Leszna wyszła z inicjatywą, by rondo Spółdzielcza Wilkowicka nazwać rondem Leona Rozpędowskiego. Jednak ostatecznie nie doszło do tego, a rondo nosi nazwę generała Józefa Hallera. Jeśli radni przychylą się do propozycji prezydenta, życie i twórczość Leona Rozpędowskiego zostaną uhonorowane i przekazane potomnym, bo ten człowiek jest tego wart.